Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie otwierać ostatni już u mnie kalendarz adwentowy. I jest to właśnie kalendarz z Glam Shopu e, z samymi cieniami. To jest ta mniejsza wersja. Ten większy kalendarz już otwierałam na swoim kanale. Jeżeli jesteście ciekawi, to tutaj Wam podlinkuję. I teraz tak, e, słuchajcie, kalendarz wygląda tak, bardzo delikatny jest w dotyku. Tak samo jak i ten kalendarz właśnie czerwony. On jest taki jakby troszeczkę gumowany w dotyku. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się go dotyka. I słuchajcie, kalendarz zawiera dwadzieścia cztery okienka. Tak, tutaj jest numer dwadzieścia cztery. I z tyłu jest e, napisane, że kalendarz e, zawiera cienie do powiek i nie tylko. W kalendarzu znajdziesz też dwa dodatkowe ekstra prezenty. I tutaj jest takie okienko, które należy e, otworzyć. E, właśnie się zastanawiam, czy należy je otworzyć jako pierwsze, czy jako, jako ostatnie. Nie wiem, ale wiecie co, ja sobie go po prostu na sam koniec zostawię. Więc e, nie przeciągam już, zabieramy się za numerek jeden. Numerek jeden, gdzie jest numer, gdzie my mamy? Tu jest numerek jeden. Dobra. Tutaj mamy cień uroczysty beż. Wydaje mi się, że to będzie cień matowy. O nie, nie jest matowy. To jest taki beżowy cień, ale z drobinkami. Mam nadzieję, że zobaczycie. Tak. No, powiem wam, że całkiem przyjemny. Ja oczywiście na samym końcu zrobię swatche tych wszystkich cieni, żebyście po prostu mieli takie porównania, bo teraz wydaje mi się, że po prostu zabrakłoby mi rąk. Ok, otwieramy sobie numerek dwa. Gdzie my mamy dwójeczkę? Czekaj, tu była jedynka. Tu jest dwójeczka, na samej górze jest dwójeczka. Dobra. Odcień magiczny. Ale piękny odcień, zobaczcie, taki błyszczący. No, przepiękny, naprawdę. Dobra, lecimy teraz do trójeczki. Gdzie my mamy trójeczkę? Mamy tutaj. O, i tutaj już widzę coś, co jest z tyłu, chyba w tym dodatkowym okienku, ale nie będę dalej zaglądać. Mamy odcień Aronia. Ten odcień jest naprawdę bardzo ładny, taki przygaszony fiolet. No, rewelacja. Numerek cztery. cztery mamy tutaj. I tutaj jest chyba jakaś czerwień, widzę. Cherubinki. Kurczę, jaka fajna nazwa. Zupełnie niespotykana, ale ten cień jest mega unikatowy. On jest taki malinowy ze złotymi drobinkami, zobaczcie. Rewelacja, naprawdę. Super. Dobra, lecimy teraz do piątki. Piątka jest tutaj. I jaki mamy tu cień? Kupidyn. I mamy tutaj również błyszczący cień.
Taki bardziej e, nudziakowy bym powiedziała. Ten pierwszy cień taki jasny, błyszczący, to on bardziej w złoto wpadający, a ten jest zdecydowanie bardziej e, taki nudziakowy, bardziej brzoskwiniowy, coś, coś w ten deseń, że tak powiem. E, dobra, też szukamy szóstki. O, tu jest szóstka, dobra. Tu mamy szósteczkę. Odcień kasztan. Pewnie jakiś mat będzie. No zgadza się. Przepiękny, rzeczywiście kasztanowy brąz. Idealny do przyciemnienia zewnętrznego kącika. Jak na razie nie mam żadnego uszkodzonego cienia, więc trzymamy kciuki. E, dobra, siódemeczka. Gdzie my mamy siódemeczkę? Tu jest, dobra. Odcień firmament. Ależ soczysty niebieski. Zobaczcie. Cudny. Jak ja nie za bardzo lubię się z niebieskimi odcieniami, tak myślę, że tego na pewno użyję. Dobra, siódemeczkę otwieraliśmy, teraz mamy osiem. Tutaj. Północ. O, czy to będzie jakiś księżycowy odcień? Północ wygląda tak. Jest to taki jakby, nie wiem, nie jest to matowy cień, nie jest również perłowy, taki z drobinkami. Ciemny brąz, powiedziałabym z fioletowo-niebieskimi drobinkami gdzieniegdzie. Naprawdę bardzo unikatowy cień, kolejny. E, dobra, teraz mamy dziewiątkę. Dziewiątka jest tutaj. Już myślałam, że jakiś uszkodzony cień, ale na szczęście nie. Dobrze. I co my tu mamy? Ten cień się nazywa Zgredek. Ale fajnie. Zobaczcie, przepiękny taki w załamanie odcień ciepłego brązu, przecudny. Zgredek to chyba była jakaś postać yy, z, yy, z filmów animacyjnych, czy nie? Zgredek. Coś mi się kojarzy z tym, coś mi to mówi. Jeżeli wy wiecie, dajcie znać koniecznie. Dobra, dziesiątka. Tu. No i wam, że dzisiaj znajduję te numerki normalnie. Pach! I znaleziony. Dobra, mamy odcień raca. No nie! Ależ przegenialny cień. Zobaczcie, w ogóle nie wiem. Zobaczcie. Rewelacja. Już się nie mogę doczekać naprawdę, jak one będą na swatchach wyglądały, bo się prezentują tutaj rewelacyjnie, naprawdę. Dobra, a lecimy do numerka jedenaście. Jedenastka jest tutaj. Widzę jakiś ciemniejszy odcień. Odświętny się nazywa. Aha! To już wiem, jak wygląda pan odświętny. To jest taki czerwono-miedziany, błyszczący cień. Naprawdę bardzo unikatowy. Wygląda na taki, który jest dosyć miękki w swojej konsystencji. E, dobra, dwunastka. Dwunastkę mamy tu.
I tu mamy Rudolf. Czyżby jakiś czerwony? A nie, taki czerwono-brązowo-miedziany odcień. Naprawdę bardzo ładny cień. Ten odcień Rudolf jest takim na czasie odcieniem, właśnie taki czerwono-bordowy, bardzo, bardzo fajny odcień. Dobra, trzynastka jest tutaj. Cóż my tu mamy? Odcień, który się nazywa Dar. O, to taki brudne złoto, zobaczcie. Bardziej przypomina takie brudne, stare złoto. Bardzo ładny cień. Też chyba takiego nie mam w swojej kolekcji, chociaż nie wiem, musiałabym popatrzeć. Dobra, czternastka jest tutaj. Tu mamy odcień elficki. Dobrze czytam? Tak, elficki. Mega! Zielono taki fiołkowy ten odcień, powiedziała. Przecudny w ogóle, ale się mieni. A wiecie, że ja ostatnio lubię się z zieleniami, więc... Dobra. E, czternastka była, lecimy do piętnastki. Piętnastka jest tutaj na dole. No, jesteśmy już za połową kalendarza. Jak na razie wszystkie cienie są w super kondycji. Teraz mamy śliwka Smoky. Zobaczcie, to jest taki śliwkowy właśnie odcień, ale z brokatowymi drobinkami, które są w przeróżnych odcieniach. Jeszcze raz Wam pokażę, bo nie wiem, czy złapał fokus. Naprawdę bardzo ładny odcień. A ja powiem Wam, lubię z Glam Shopu te cienie, niby matowe, ale jednak troszeczkę z takim brokacikiem, naprawdę genialnie to wygląda. Dobra, lecimy teraz do szesnastki. Szesnastka jest tutaj i... O, o, już się boję, że będzie coś... A nie, on jest cały, w zupełności. Flara. Taki szary, kamienny, bym powiedziała, błyszczący odcień. Przecudny. Dobra, lecimy do siedemnastki, tak, zgadza się. I tu mamy chyba coś ciemnego. Syrop z malin. O, jaka fajna nazwa. No i rzeczywiście, to jest syrop z malin, zobaczcie. Przepiękny odcień malinowy. Dobra, lecimy teraz do osiemnastki. Osiemnastka jest tu. I co to jest za odcień? Zawsze okej, okej. Zawsze okej, to jest właśnie taki, no ja bym powiedziała, ciężko określić, jaki to jest odcień, ale naprawdę bardzo intrygujący. Taki jakby szary kaki, bym powiedziała, coś, coś, coś w tym rodzaju. Dobra, e, teraz mamy numerek dziewiętnaście. Dziewiętnastka jest tutaj. Cóż my tu mamy? Skrzat! Wow! Musi być czaderski. I jest czaderski. Zobaczcie, jaki piękny, fioletowy, opalizujący cień.
Rewelacja. Tego się naprawdę nie mogę doczekać, kiedy ja go użyję. Dwudziestka. Cóż my tu mamy? Nie mów nie. I tu mamy taki ciemny nude. Bym powiedziała naprawdę bardzo fajny i taki codzienny odcień. E, dobra, teraz lecimy do numerka dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden jest tutaj. Co my tu mamy? Sama miękkość. No i to jest właśnie, muszę go Wam jakoś delikatnie pokazać, bo on tak jakby troszkę wokoło mi popękał. To jest taki jakby ceglasty, błyszczący odcień. Dosyć fajny, nie ma dużych drobin, ale wygląda po prostu na taki perłowy cień. Dobra, teraz dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa mamy tu. I tu mamy Jestem modny. Powiem Wam szczerze, nie wiem, czy ja bym zdecydowała się na taki odcień. Ten odcień to jest taki szary, brudny brąz. Dobra, lecimy dalej. A teraz mamy dwadzieścia trzy. Gdzie dwadzieścia trzy? Tu. Dobra. O, o. I tu mamy pierwszy cień, który jest y, zepsuty. Świerkówka. Troszeczkę pękł mi od ten odcień. Może uda się mi go jeszcze naprawić. Świerkówka wygląda tak. To jest taka żywa, ciemna zieleń. Bardzo ładny cień. Mam nadzieję, że uda mi się go jakoś e, scalić, że tak powiem. Teraz dwadzieścia cztery mamy tutaj. I to już jest ostatni cień i nazywa się Idealny Kompan. I ten jest cały, super. Wow, ale mega cień. To bym powiedziała, że to jest taki bardziej e, rose gold nude. Bardzo ładny odcień. Ok, kochani, chyba wszystkie już otworzyłam. Tak, nic nie zapomniałam. Dobra, to teraz przechodzimy do tego ostatniego tutaj okienka. Cóż my tu mamy? Ok, kochani, tu mamy paletę i mamy pędzelek dwustronny. Ok, to sobie już odłożę. I może zaczniemy od tego pędzelka. To jest taki dwustronny pędzelek. Ok, czekaj. Wyjmę go tutaj z folijki, żeby Wam pokazać. Bardzo super wykonany. Zobaczcie. Tutaj mamy pędzelek dwustronny. Tutaj jest taki do nakładania cieni, a tutaj jest fajny puchacz. Dosyć duży. Naprawdę, no myślę, że będzie bardzo fajnie się sprawdzał. No i mamy paletkę. Tutaj jest folię, którą zdejmę. Oczywiście przepiękna, brokatowa paletka. Wydaje mi się, że ona będzie idealna tutaj na te wszystkie wkłady. W środku wygląda tak oczywiście.
Tutaj się niemiłosiernie świeci i mieni. Zobaczcie. Z tyłu również jest cała brokatowa. Super wygląda. Ok, kochani, to ja sobie teraz to wszystko powkładam do tej palety. E, pokażę Wam, jak te cienie prezentują się w palecie razem obok siebie i zrobię jeszcze swatche dla Was. Także widzimy się za chwileczkę. Ok, kochani, cienie już przełożyłam do paletki. Tutaj jednego niestety troszeczkę tak jakby paznokciem zajechałam, no ale wypadek przy pracy po prostu. No i zobaczcie, jak te cienie się prezentują. Bardzo ładnie wyglądają obok siebie. Jest to paleta, którą można naprawdę bardzo wiele e, makijaży stworzyć. Nie jest to paleta kompletna, e, ale e, na pewno jest świetnym uzupełnieniem jakiejś takiej nudziakowej palety, e, bo ona na pewno nada jej e, więcej charakteru. Bardzo, ale to bardzo podoba mi się ten pędzelek. Naprawdę super. Nie wiem, czy przypadkiem ta końcówka to nie jest e, ta standardowa, tradycyjna końcówka sto osiem. Tak, wiecie co, myślałam z początku, że ten pędzelek to jest właśnie sto osiem z tej takiej normalnej wersji Glam Shopowej, ale ten wydaje się bardziej, troszeczkę dłuższy i bardziej e, owalny na końcu. Ten jest bardziej tutaj, no on już jest używany, taki bardziej rozczapiżony, ale ten jest bardziej, że tak powiem, prosty tutaj, więc myślę, że to nie są e, takie same pędzle. Wam pokażę oczywiście swatcha. Już, już, teraz lecą swatche. Ja jestem oczarowana tą paletą. E, ja już teraz w tym momencie mam milion pomysłów na e, makijaże z tą paletą i na pewno ona się będzie przewijać na moim kanale, bo jest e, no, na pewno zacna. E, jestem mega ciekawa tego żółtego, tego niebieskiego, tego choinkowego, który wydawał się być pękniętym cieniem tutaj, się troszeczkę pokruszył, ale dobrze trzyma się, także na razie nie mam z nim problemu. Ten fiolet to w ogóle marzenie. Także moi kochani, naprawdę genialnie to wygląda. Jeszcze co Wam powinnam powiedzieć, że ten kalendarz jest w dalszym ciągu do dostania, do kupienia. Kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Z tego co wiem, niedługo jest Black Friday i mają być naprawdę bardzo kuszące promocje na Glam Shopie. Sama, że tak powiem, będę na pewno często zaglądała tego dnia na stronę, żeby jakieś tam fajne nowości sobie też wyhaczyć. Być może będą też kalendarze w promocji, tego nie wiem, ale jeżeli byłyby, to warto, naprawdę, naprawdę warto. dwadzieścia cztery cienie, genialny pędzelek i jeszcze paleta magnetyczna, która naprawdę jest przepiękna, za dwieście osiemdziesiąt złotych. No nie jest to jakoś mało, ale wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę bardzo warto. No dobra, kochani, w takim razie dziękuję Wam już za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik, że dacie kciuka do góry, zasubskrybujecie mój kanał. No i do następnego razu. Pa!